Czołem, żołnierze!
Za chwilę zostanie podniesiona flaga państwowa i odśpiewany hymn Rzeczypospolitej Polskiej.
Na prawo! Marsz!
Szanowni weterani, otwierając dzisiejszą uroczystość objętą honorowym patronatem marszałka województwa lubelskiego Jarosława Stawiarskiego, pragnę w imieniu organizatorów, mieszkańców gminy oraz własnym serdecznie wszystkich powitać. W sposób szczególny witam żołnierzy Armii Krajowej i Batalionów Chłopskich. Witam obecnego wśród nas uczestnika bitwy, pana Włodzimierza Łoja, pseudonim Wir, żołnierza oddziału Batalionów Chłopskich Rysia, ministra szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych Jana Józefa Kasprzyka reprezentuje pan Wojciech Niemiec, przedstawiciel tegoż urzędu. Serdecznie pana witamy. Serdecznie witam pana pułkownika Marka Kwietnia, od ponad dwudziestu pięciu lat udzielającego wszelkiej pomocy przy organizacji uroczystości rocznicowych i zarazem dzisiejszego moderatora. Myślę, że pan pułkownik już nie potrzebuje ekstra rekomendacji, jest tutaj u nas powszechnie znany. Serdecznie dziękuję za uwagę.
Uroczystość siedemdziesiątej siódmej rocznicy bitwy pod Osuchami uświetniła Orkiestra Wojskowa z Lublina.
Za mną, marsz!
Kompanię honorową Wojska Polskiego pod dowództwem porucznika Mateusza Wojtana wystawił trzeci Zamojski Batalion Zmechanizowany w Zamościu. Jego dowódcą jest podpułkownik Sebastian Grel.
Bardzo dziękuję Państwu, proszę o zajęcie miejsca. Celebransi i koncelebranci przygotowywani są do mszy.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim.
Przyłączając się do słów pana wójta, serdecznie witam wszystkich razem i każdego z osobna na mszy świętej, na Eucharystii. Święty Jan Paweł drugi przypomniał nam, że ważna jest pamięć, bo naród, który traci pamięć, traci swoją historię, przestaje istnieć. Ale nie tylko naród. Ważna jest pamięć, bo pamięć jest cechą człowieka.
Wprost ze zdumienia. Przykazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym się nie dowiedział, i polecił, aby jej nie mówić. Oto słowo Pańskie.
Mszy świętej koncelebrowali, odprawione w intencji poległych partyzantów i pomordowanej ludności cywilnej z udziałem księży Waldemara Kostrubca, proboszcza parafii Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny z Łukowej, księdza Pawła Bartoszewskiego, wnuka komendanta Konrada Bartoszewskiego, pseudonim Wir, i księdza Rudolfa Karasia, który wygłosił homilię, przewodniczył ksiądz profesor doktor habilitowany Czesław Gant.
Lat żołnierze z oddziałów Armii Krajowej i Batalionów Chłopskich stanęli z bronią w ręku, aby bronić życia, wolności i godności Polaków. Walczyć o niepodległość naszej ojczyzny i przeciwstawić się zbrodniczej ideologii niemieckiego narodowego socjalizmu. Doszło do walki, którą można porównać do biblijnego starcia Dawida z Goliatem. Tamte wydarzenia pozostały w pamięci nie tylko naszej, ale także młodszych pokoleń.
W końcu spotykamy się po to, aby przypomnieć sobie, dlaczego tak liczne były oddziały partyzanckie. Dlaczego masowo garnęli się młodzi ludzie do oddziałów Armii Krajowej, Batalionów Chłopskich, Narodowej Organizacji Wojskowej, Narodowych Sił Zbrojnych.
Zgromadzeni na modlitwie za tych, którzy zginęli w najkrwawszej w Polsce bitwie partyzanckiej pod Osuchami, zanosimy do Boga nasze prośby o moc Ducha Świętego dla całego Kościoła i jego pasterzy, aby światło Ewangelii ogarnęło wszystkie narody na ich drodze dążenia do poszanowania godności i suwerenności. Ciebie prosimy. Módlmy się za tych, którzy są zaangażowani w należne uszanowanie tego świętego miejsca, spoczynku najlepszych synów naszej ziemi. Ciebie prosimy.
Się wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał, wydane. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba Naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Tyś za nas życie swe na krzyżu oddał, a w znaku chleba w świątyniach zostałeś.
Uroczystość. Ale cieszę się, że dzisiaj jest nas wiele i myślę, że następne będą też jeszcze bardziej uroczyste, by pamięć i modlitwa towarzyszyły nam i tym, którym je tę pamięć przekażemy.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Zamojszczyzny, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Spotykamy się dziś przy pomniku upamiętniającym walki partyzanckie stoczone w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Puszczy Solskiej, by złożyć hołd znanym i nieznanym bohaterom, którzy własnym życiem potwierdzili umiłowanie wolności i ziemi ojczystej. Pochylając głowy w skupieniu i zadumie, uczcijmy wszystkich rodaków, dla których ojczyzna do ostatniej chwili życia pozostała dobrem najwyższym, a swoją ofiarą poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła. Wzywam córki i synów narodu polskiego, którzy wierni hasłu Bóg, honor, ojczyzna, podjęli bohaterską walkę z niemieckim i sowieckim agresorem. Stańcie do apelu! Wołam bojowników ruchu oporu, partyzantów oddziałów leśnych, którzy tu, w obronie ziemi zamojskiej, swoją krwią i życiem dokumentowali umiłowanie wolności. Wzywam dowódców i żołnierzy oddziałów Armii Krajowej, Korda, Topoli, Wira i Wojny oraz batalionów chłopskich Rysia, Burzy, Błyskawicy, Skrzypika, którzy zginęli w bitwie stoczonej dwudziestego piątego do dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku pod Osuchami z przeważającymi siłami niemieckimi w ramach wielkiej akcji przeciwko partyzanckiej Sturmwind dwa. Stańcie do apelu! Do was się zwracam, potomni. Przywołuję was w waszej pamięci ofiarę krwi i życia, jaką przyszło złożyć na ołtarzu ojczyzny mieszkańcom ziemi zamojskiej. Nie zapomnijcie bohaterskich żołnierzy Armii Krajowej i batalionów chłopskich, poległych w zaciętych walkach o wolność narodu polskiego. Niech ich postacie i bohaterskie czyny, utrwalone w historii i naszej świadomości, będą dla nas przykładem patriotyzmu i miłości do Polski. Ich poświęcenie i ofiara krwi i życia nie były daremne. Niech ta danina będzie dla nas współczesnych i przyszłych pokoleń przykładem patriotyzmu i miłości do ojczyzny oraz gotowości służenia jej w potrzebie. Chwała bohaterom!
Dla uczczenia siedemdziesiątej siódmej rocznicy bitwy partyzanckiej pod Osuchami salwa honorowa.
Trzyma! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Zabezpiecz! Broń! Na pas! Broń!
I kolejna biało-czerwona wiązanka od służb mundurowych garnizonu Zamość i województwa lubelskiego. Na czele delegacji dowódca garnizonu Zamość, pan podpułkownik Sebastian Greb. I kolejne biało-czerwone wiązanki. Poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej pani Beata Strzałko. Wicemarszałek województwa lubelskiego pan Michał Mulawa i radny sejmiku pan Grzegorz Wróbel. To kolejny wieniec biało-czerwony. Stowarzyszenie Rodzin Żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego Osuchy tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery to kolejna biało-czerwona wiązanka. I Grupa Rekonstrukcji Historycznej imieniem porucznika Konrada Bartoszewskiego, pseudonim Wir. Wiązanka od gminy Tarnogród składa zastępca burmistrza Tarnogrodu pan Tomasz Legieć. I kolejna wyjątkowa wiązanka od Biłgorajskiego Stowarzyszenia Kolekcjonerów Broni Wiktoria.